Siema, siema. Pierwsza gierka w trzecim sezonie. Będziemy próbować odblokować parasolkę. Ogólnie mapa...
Dokładnie, czy się uda? Zobaczymy.
Zobaczymy, zobaczymy. Mapa no dość ciekawa. Trzeba polatać po miejscówkach.
Inna na pewno.
Inna no. Inna, no zobaczymy jak to będzie.
Zobaczymy.
Dobra, ja lecę na pierwszy domek. W ogóle widziałem w tym zwiastunie, że można autami jeździć.
Ale to auta dodadzą chyba później, bo na razie autami się nie da.
Aha. Dobra, lecę tutaj dość blisko.
To ja lecę następny.
Co ty mówisz, że sztucery dodali?
Cztery? Tak, no. No, sztucery dodali.
O mamo.
A co, lubiłeś grać?
No nie, właśnie nie lubiłem sztucerów.
Ale powiem ci, wszyscy nawalają tymi sztucerami. <gasps> To mam gościa po prawej. Leży.
Mhm.
Jeszcze jeden.
Dobra, leży. Czekaj.
Okej. Tylko tutaj, wiesz, ktoś był, więc dlatego ich dobijałem od razu.
Co to za muzyczka?
Jak dostajesz jakieś trofeum. Na przykład, że zabiłeś pierwszą osobę. Tutaj mam gości, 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 gości.
Okej, okej.
Dostał? Dostał?
Dobra.
Plecy?
Dostał 91.
Gdzie?
O, leży.
Dobra, jeszcze jeden.
Dostał 91.
O kurde, to powiem ci, to chyba będzie twoja broń.
Kurde, ale ten sztucer jest dobry, powiem ci.
Właśnie sztucer, pamiętaj, że jest taki teraz, że nie trzeba go naciągać wyżej. Znerfili go, znaczy zrobili go pewnie bardziej dla bambików.
Co to jest za pompa, no?
Z naciągiem, pompa z naciągiem. Jak ją przytrzymasz na R2, to uderza mocniej. Aż się nabije na maksa. Ale to wiesz, to jest takie. To jak w boksie na przykład siedzisz i czekasz na kogoś, to możesz sobie.
Okej. Aha, żeby... No, no, no.
No ale to tak.
Dobra, ja jednak to biorę.
Idzie gościu, idzie gościu, idzie gościu od eski, od eski. Uwaga.
Ja dostaję plecy.
Okej, czekaj.
Ty gość mi tu gdzieś w las, chyba jest w domku. Jest w domku. O kurde, krzak pieczony, to ty.
Się muszę uleczyć spokojnie. No, on jest u góry.
Idzie tam ci, idzie ci tam do środka, idzie ci do środka, uważaj.
No,
Z mojej strony.
ładuj go tam.
Jest, leży.
Super.
Franca.
O, ja też jednego miałem.
Jest, dobra. Ciup, ja mam, ile mam? Włącz muszę mam. Okay.
Tutaj się strzelają.
Dobra, idę, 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 idę. Jak dzik żołędzie, jak Gregor Harnasie.
Aj ty skubańcze.
<laughs> Ty knucie, gdzie jest ten? Gdzie on jest? Czekaj. Został na biało. Jest, leży. Jeszcze jeden.
Aj, nie, dobra.
Jeszcze jeden. Uwaga.
Biegnę.
To jest. O kurde. Jest, ekstra, mordeczko.
Super. Super byczku.
Mordeczko kaszanka. Mordeczko kaszanka zabiliśmy gościa.
Super byczku.
Super. Uwaga, tu jeszcze jeden. No co jest grane, ty? Co wy nie macie co robić, panowie?
Dokładnie. Dobra.
No co za puppy dance. Typowy puppy dance.
Puppy dance.
Densiorku.
Dobra. Ej, masz na...
Dobra, potrzebuję naboje do tej, do czego potrzebujesz? Taka na pewno moje.
Okej, okej. I czym tu można pływać?
Dałem właśnie na filmiku. Tylko uważaj, no bo rekin cię może nawet i za brzegu.
Na brzegu?
Tak. Tak się dzisiaj wystraszyłem, jak grałem w pierwszą gierkę. Jak mnie rekin, normalnie sobie stałem, mówię taś, taś, cip, cip i on pyk.
<laughs> Ci prawie zeżar. Prawie to jest jak Szczęki 3.
No zeżar, no nie wiem czy... Ja taki wiesz, po prostu mu się nastawiłem, nie?
Dobra.
On
No ja wiem, ja wiem. Dobra.
Szczęki 3 chyba ogląda. Nie ma tu żadnego rekina? Nie ma.
No nie wiem. Żyję na krawędzi, przepłynąłem.
Ach, chyba nie ma. Rekina by było widać. Leży! Jeden leży z prawej. Trafiłem go w głowę.
Tam jest.
Tam jest, tam jest, czekaj.
Czekaj, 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 czekaj. Niech stanie, stań.
Żeby przymierzyć do niego, niech stanie.
Tylko my nie jesteśmy w strefie.
Teraz nadupcamy w niego. Nie, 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 poszedł
Jaką strefa, strefa.
Teraz. Jest, leży, leży.
Dobra, super. Jest 2 na 1.
Dobra, do góry, do góry, do góry, do góry.
A tutaj jest koleś.
Wzdłuż, wzdłuż. Dobra.
Więc ja padnę na pewno.
Dobra, to ty najwyżej zejdziesz do niego i choćbyś mu jednego strzała zadał.
To ty budujesz, tak? No ale czekaj, tego muszę widzieć.
Tak, tak, tak.
Nie widzę go.
Nie, nie strzel sobie w ten, stopki.
Jest, jest, tak jest, brawo.
Jest, jest, tak jest. Ekstra. Super.
Pierwsza gierka i od razu zwycięstwo.
Jest.
Tak jest, łapeczki pod filmikiem.
Elegancko. Dobra, czyli...
Tak jest.
Tak, czekajcie, jeszcze zobaczymy tą parasolkę ekstra.
Zobaczymy jak parasolka.
Powrót do lobby.
Dokładnie.
Super, no powiem ci, nie dość, że karnet zobaczyliście, to jeszcze gierkę z naszą pierwszą grą i wygraną.
Zobaczymy od razu parasolkę, no. Ha! Dokładnie.
Znaczy, pierwszą dla Gregora, ale naszą wspólną pierwszą.
Naszą pierwszą grą. Pierwsza ogólnie, pierwsza moja to była i pierwsza duo, no.
O.
Ładnie, ładnie. I zobaczymy parasolkę.
Zobaczmy ją. Jest taka, no taka kolorowa.
Czekaj, jeszcze nie mam, jeszcze nie mam.
No, nie jest najgorsza. Myślę, że nią będę grał.
Okej. Latacz Fortilli. No.
Lata czwarty.
Okej.
Spoko.
Spoko, no. Co my tu jeszcze mamy? Aha, tutaj mamy za poziomy. Okej. Super.
No dobra, to teraz może...
Także pierwsza gierka i wygrana. Tak jest.
Dokładnie, super. Dobra, trzymajcie się i do zobaczenia na live'ach.
Dokładnie. Do następnego. Na razie, hej, hej.
Na razie, pa.